Dzień dobry, bracisku Tobiasu.
Dzień dobry, braciszku.
Jak się macie?
Jak widzicie, do góry nogami.
No ale cóż robić, cóż robić? Trzeba nawykać do spódniczki.
Obym się był nie żenił raz drugi.
A ja raz pierwszy.
Oj, czas.
Oj, ziomki, ziomki.
Daj wam Boże dobry dzień, panowie sąsiedzi.
Wzajemnie, wzajemnie, panie Błażeju.
Jak się macie?
Źle mam się, w uszach szumi.
Katar mości Blazieju.
Z ręki mojej żony.
Panująca choroba.
Już dosyć ja wymyślałem, dosyć zrzędziłem, kiedym był panem w domu. Alem się ani nie umył do mojej Agaty. Wczoraj już kogut zapiał, jeszcze jej nie było. A czekam, czekam, czekam. Co dmuchnę na ogień, to drzymnę. Co dmuchnę, to chrapnę. Aż tu jak mnie coś dmuchnie po czuprynie. Dalej, leniuchu, wieczerza! Zerwałem się, jakbym wcale nie spał. Żwawo, prędko dałem wieczerzę, ale to złe, to twarde, to słone, to przydymione. A na mnie ciągle, czemu śpisz? A ja niech mnie Bóg skaże, ani mrugnął.
Witam waszeci.
Czołem.
Daj nam Boże szczęście.
Daj Boże.
Kiedy rzucę okiem po wystruganych głowach, kutasistych czuprynach, po nosach czerwonych świadczących dostatek domowy, zdaje mi się, że tylko proporców nad nimi brakuje, abym widział przed sobą jeden z najdzielniejszych hufców Rzeczypospolitej. Ale przebóg! Gdy spojrzę dołem, to boleści, o sromoto! W fałdzistych spódnicach wzrok mój tonie. I jakże? W spódnicach chodzicie i śmiecie jeszcze wąsa podkręcać? O, mieszczanie osieka! Jakżeście doszli do tego poniżenia? Jakżeście mogli przywdziać oznakę wyrzeczenia się praw waszych i uznania słabości niegodnej płci waszej? Zastanówcie się. Odpowiedzcie, czy nie wasza w tym wina? Milczycie. Tak jest, widzę, zgaduję, skąd to wszystko poszło. Przebierało się miarki, nosił dzban wodę.
A się ucho urwa.
A Tusek!
Dobrze mówi.
Co prawda to nie grzech.
Ja się boję, że ledwie stoję.
To jesteś.
Człowiek!
Jak się zowiesz?
Jak mnie nazwano?
Skąd przybywasz?
Stamtąd.
Gdzie idziesz?
Tam.
Jakeś się tu dostał?
Idąc przed siebie.
Możemy sąd do jutra odłożyć. Wygrałam? Tego mi trzeba. Zapewne możemy odłożyć. Do jutra. Odłóżmy. Biorę go więc ze sobą. Dokąd? Do więzienia w domu moim. Nie, Agato. To jest bardzo. Trzeba mieć dla niego niejakie względy, aby nie powiedziano, że tylko prześladować i karać umiemy. Zatem niech aż do rozstrzygnięcia w moim domu zostanie. Ja ręczę za niego.
A jaż klucze od więzienia daremnie dźwigać będę?
Jego szeregowiec, jeśli powiesz żonny.
Ja chcę towarzysza, nie szeregowca.
To nie może być dla sławy całego miasta.
Pójda zlego, wolę wsiąść niźli wojować. Lżejsza kądziel niźli dzida. Basiu, siadaj na koń, siadaj.
Brońcie się, rząd się, a brońcie!
Teraz dajcie miodu! Wiwat państwo młodzi!